Ach, no już dzień. Skarbeńku, proszę wstawaj. Tato, ale jest 7 rano. Jak ja mam teraz wstawać? A poza tym nie ma jeszcze w domu mamy. Ja nie wstanę bez mamy, wiesz? I gdzie są moje rzeczy? Aha, bardzo mi miło. Nawet w moim pudełku nic nie ma, tylko mój pierścionek od Kamila został. Jak mi dał, to chciałam z nim zerwać. Gdzie są moje ciuchy? W nowym domu. Jak to w nowym domu? Wyprowadzamy się? Tak, skarbie, ale bez mamy. Jak to bez mamy? Skąd ona będzie wiedziała, gdzie my jesteśmy? No nie wiem, ale w domu czeka na ciebie niespodzianka. Co? Jaka? Nowy telefon. A, kupiłeś mi nowy telefon. Jej, dzięki. Dobra, to idziemy do tego nowego domu. To ja mam jechać w piżamie? No na to wygląda. Chodź. Matko, tato, mega ci dziękuję. Dobra, to jest nieważne. Chodźmy do tego domu. Mam nadzieję, że ci się spodoba. Tam są już twoje rzeczy, więc tam się będziesz mogła przebrać. O, poczekaj, dostaliśmy jakiś liścik. Na VIP party. Wow, kiedy? Za miesiąc. Wyrzucę go. Nie chcę na żadne VIP party iść bez mamy. Idziemy. Czemu musieliśmy sprzedawać ten dom? Ja tutaj chciałem mieszkać. Zraszacz, kosiarka. Nieważne, wychodzę. Wow, to za przewspaniała okolica. Skarbie, witaj w domu. Wow, przejdę się. Jest żarełko. Mamy dużo. Jaki prześliczny salon. O! Włączę zraszacz. Wow, tu jest naprawdę super. Nigdy nie przestanę tutaj mieszkać. Odsłonimy tylko zasłonki. Tu musi być super. Gdzie jest moja sypialnia, tato? Na górze, skarbie, wiedź windą. Zobacz, oto on. Wow, jaki przepiękny z króliczkiem, a to jest wózek mamy, zdjęcia mamy, to jest wszystko mamy. Tak, jej rzeczy. Dzwoniłem do niej, nie odbierała. Ona mi napisała, że wiesz, ja muszę odkleić oczy. Wiesz, idź zobaczyć do swojego pokoju. No dobrze. Oj, to chyba będzie pokój dla dziecka. Łazienka. To mój pokój, ale piękny. I jeszcze nowy plecak. Oj, książki. No mi się bardzo podoba.
Halo? Mama, hejka! Tata mówi, że nie chce, żebyś wracała. Nie, nie podam ci adresu. Nie chcę tutaj z nią mieszkać. Wow! Toż tutaj jest wszystko. Bardzo mi się tutaj podoba. A no właśnie, przecież ja się miałam przebrać. Nic mi nie zaszkodzi ubrać się na taki kolor. Idę na dół coś zjeść, tato. Dobrze, córciu. Ale miło. O, ciekawe kto to. Skarbie, przepraszam, jestem cała brudna. Chcę do was. Mamo, dlaczego wtedy od nas uciekłaś? Nie wiem. Ja po prostu chciałam być inna i żebyście mnie naprawdę docenili. O, no widzisz. Tak mi przykro, naprawdę. Możesz zamieszkać. Dziękuję. Przejdziesz się ze mną na górę? Nie wiem, na razie tata jest naprawdę zły i zobaczymy. No dobrze, skarbie. No, to niezły do mnie. Możemy być... Ale to pachnie. Ej, kto włączył zraszacz? Ja włączyłam. A, super. Chodźmy na górę. Co robi tata? Coś tam je, chyba siedzi w domu. Prosił mnie, żebym dla niego jabłko wzięła. Chodźmy. Ojej, o matko, a kto to? Jak ty śmiesz tutaj wracać? Wózek? I wynoś się. Chodź, musimy porozmawiać. Ja się stąd nie chcę wynosić. Ale musisz. Chyba zjem to jabłko. Idę do siebie.
Poczytam sobie lekturę, bo mnie pani nauczycielka zabije. Proszę, ostatnia szansa. Dobra. Idę zrobić jedzenie. O, skończył się ten, jak to? Skończyło się masło orzechowe. Będę musiała chyba iść. Może poproszę moją córkę. Skarbie, skarbie. Co? Pójdziesz proszę do sklepu, bo nie ma masła orzechowego. Oczywiście, już idę. Muszę się tylko ogarnąć, bo taka brudna, to ja tam do sklepu nie pojadę. Tylko powiem tacie, że wychodzę. Tato? No co tam, skarbie? Wychodzę po masło orzechowe. Dobra. Och. Słabo, ale dobra. Idziemy. Masło orzechowe. Tu jest. Dobrze, wezmę jeszcze trochę jabłek. Mogę już iść. No dobra, to może najpierw odłożę, jak to? Jabłka do miski. Tata mnie zabije, jak zobaczy, że jabłek nie ma. Idę mamę zawołać. Ach. Mamo, gdzie ty jesteś? Skarbie, i co? Byłam w tym sklepie, kupiłam ci masło orzechowe, jest na dole. Zrobisz mi kanapkę? Zrobię, zrobię, zrobię. A ty coś chcesz? Jabłko. Dobra. O, faktycznie kupiła.
Ale mam tępy nóż, no. Ech. Dla mojej córeczki. Dla mojego męża to. Dobra, idziemy. A, i jeszcze dla mnie. Dobra, ja sobie też przyniosę później. Mężu, jak to? Jabłko. O, nareszcie. Ale pyszne. Córeczko, ci też przyniosłam śniadanko. Co mi przyniosłaś? Twoją ulubioną kanapkę. O, jak miło. Ech. Ach. Dobrze, idę odłożyć talerz, bo mama przecież musi leżeć. Ach. No właśnie, może ja też jej coś przyniosę. Kakałko. Kurde. Dobra, nieważne. Da się zrobić kanapkę z bagietką? Je, zrobiłam. Jeszcze świeża woda, kranowa. Mamo, proszę. O, to takie miłe. Dziękuję.